Witam w kolejnym odcinku Cyma dwadzieścia dwa, ale tym razem nie odświeżamy Cymy dwadzieścia dwa. Nagrywamy zupełnie nową Cymę dwadzieścia dwa. Tak, świat się skończył. Cyma dwadzieścia dwa jest z szynami R I S. Zobaczmy, cóż wymyślił Chińczyk. Mam już odpakowane. A więc tak. Chińczyk wymyślił replikę, replikę repliki, która ma magazynek high cap z pięćset kulek w nim się mieści, okulary, klasyczny model Stevie Wonder, aczkolwiek nie tak przyciemniany, e, prosta ładowarka do baterii, paczka kulek żółtych, ale co ciekawe nadal bezszwowych, e, i stokowa bateria e, siedem dwa siedemset miliamperów pojemności, także demon, jeśli chodzi o pojemność. E, I oczywiście pasek jakże bardzo taktyczny. W tym wypadku nie będziemy polecali zmiany baterii na lipo. A, oczywiście jeszcze mamy wycior. Co do samej repliki. Cymę dwudziestkę dwójkę zapewne sporo z Was kojarzy z takiej czy innej strony. Jest to, znaczy była to bardzo duża klasyka zawsze, jeśli chodzi o te najtańsze repliki A S G, czyli właściwie repliki replik. Jest to kontynuacja, właściwie rozwój tego modelu. Wcześniejszy model był w kolorze srebrno-szarym z plastikiem udającym drewno zarówno na front gripie, jak i na kolbie. Tutaj za to mamy mega taktyczną czerń. Karabin jest czarny jak dupa szatana i ma zmieniony chwyt. Ma chwyt również bardzo taktyczny, ale bardzo fajnie wyprofilowany. Jest to jeden z wygodniejszych chwytów, jaki jest montowany w kałachach, więc tutaj propsy za to, że chciało im się dać taki chwyt do najtańszego w zasadzie modelu. Poza tym mamy tutaj front grip z szynami R I S. Oczywiście cały front jest wykonany z plastiku, szyny R I S również. Natomiast reszta w zasadzie nie zmieniła się oprócz koloru, tego chwytu taktycznego i front gripu z szynami R I S. Nadal mamy tutaj Cymę dwudziestkę dwójkę. A więc mamy kolbę wykonaną z tworzywa sztucznego, trochę dociążoną. Korpus jest również wykonany z tworzywa, nierozbieralny. Mamy tutaj selektor ognia, działający teoretycznie tak samo jak w droższych modelach.
Czyli mamy najpierw ogień ciągły i na dole ogień pojedynczy. Skrzydełko selektora również wykonane jest z tworzywa. Natomiast nie odsuwa się tutaj zamek. Zamek jest zupełnie nieruchomy, tak samo jak jego pokrywa, której nie zdejmujemy. Hop-up jest ustawiany tym suwadłem. Włączamy go, wyłączamy, ewentualnie możemy tutaj minimalnie ten hop-up regulować. Prędkość początkowa będzie niewielka, podejrzewam, że ze sto pięćdziesiąt F P S-ów. E, oczywiście będziemy to jeszcze sprawdzać. Tak więc docelowo zalecamy używanie kulek dwunastek, oczywiście zawsze bezszwowych, nawet w wypadku dwunastek, ewentualnie, e, trochę cięższych piętnastek. Myślę, że powyżej wagi piętnaście nie ma sensu tutaj ładować. My oczywiście wrzucimy tutaj dwójki, aby zmierzyć na chrono. Natomiast wy do strzelania raczej używacie dwunastek albo piętnastek. Front grip z szynami Reese. E, lufa zewnętrzna również jest wykonana z tworzywa sztucznego, wycior, tłumik płomienia. E, I właściwie większość rzeczy jest tu wykonana z plastiku. Gearbox oczywiście również jest z tworzywa. Magazynek typu high cap, natomiast nie pasują tutaj zwykłe magazynki. Jest zupełnie inny układ otworu, którym te kulki są podawane do komory hop-up. I tutaj mamy otwierany w ten sposób magazynek. Wsypujemy kulek. Tak jak mówiłem, my używamy dwójek tylko dlatego, że będziemy to za chwilę chronowali. Zamykamy i podkręcamy kółkiem na dole. Tutaj obsługa jest już analogicznie jak w droższych modelach. Magazynek zaraz wpiemy, wepniemy, wpniemy. Really. Kolba. Aby dostać się do kolby, przesuwamy stopkę w dół, ściągamy ją i wkładamy naszą naładowaną baterię. Mi baterię ładuje Paź, wy musicie naładować ją sobie sami. Naładowałeś baterię, Paziu? No, no jacha. Wkładamy stopkę, podciągamy ją do góry i mamy replikę gotową do strzału. Aha, no i tutaj mamy psikus, bo tu mamy ogień pojedynczy, a na samym dole ciągły. Czyli dokładnie odwrotnie jak we wszystkich innych kałachach. Ok, mamy podpiętą baterię, mamy naładowany magazynek kulkami, a więc wykorzystajmy szyny R I S. Trochę sobie popłyniemy z gadżetami.
Chwyt od Krzysia Kosty. Tak, teraz znowu padnie sto pytań, kto to jest Krzyś Kosta? Otóż jest to Chris Costa i możecie sobie znaleźć w Google. Taki pan, który był ostatnio nawet w Polsce, szkolił chłopaków z T B A. Mam tylko wrażenie, że szkolił ich na trochę lepszym sprzęcie, ale wierzę w to, żeby się nie obraził. Chłop ma bardzo duże poczucie humoru, zwłaszcza jak się śmieją z niego. No i prawda, tak montujemy dodatkowe gadżety na cymie. Aczkolwiek nie radziłbym tego robić zbyt mocno, bo możemy to połamać. No i pyk, zobaczcie, jak jest uber taktyczny. Ale jedziemy dalej. Laser. Mamy boczne szyny, właściwie małe szynki, właściwie takie szyneczki. Dowcip gastronomiczny. Tak, Paziu, możesz się popłakać. No. I teraz przykręcamy. Tak, mamy laserek. Jest na bogato. Ale jeszcze nie tak na bogato. Teraz będzie na bogacej. Czy na bogaciej? No ale nie, jeszcze mało. Jeżeli oczywiście chcecie dowiedzieć się, co za gadżety montujemy na tym uber taktycznym kałachu, to zobaczycie to w adnotacjach, jeżeli ich nie wyłączyliście. I pyk. Mam teraz tak bardzo taktyczny kałach. Prawdopodobnie zakładając te wszystkie gadżety, przynajmniej podwoiliśmy jego wartość. Zaraz zobaczymy, jak strzela. <clears throat> Ale oczywiście założymy ochronę oczu. Chociaż nie do końca wiem, czy przy tym modelu będzie nam potrzebna. E, Pamiętacie, że wsypaliśmy tutaj dwójki. E, dwójki do tej, do tego demona mocy mogą być trochę za ciężkie, a więc mogą się również odbijać od tarczy. Jeżeli będziecie strzelali dwunastkami albo piętnastkami, to raczej nie będzie tego efektu. Natomiast w tym wypadku no trochę może być. Także odpalamy jakże taktyczne oświetlenie. Odpalamy lasera. A teraz zobaczymy, jak ten uber taktyczny kałach strzela. I pyk laserek. Czad. I taktycznie. Na gangsta. Ze słowiańskiego przykucu. Modyfikowany Rambo. Uber taktycznie. Jest tak wygodny, że można strzelać w każdej pozycji. Paziu, podkręć.
Blacha, łap.
Paź jest znany z szybkich palców. Najlepiej podkręca. Dobra, zobaczmy, ile ma nasz demon mocy. sto osiemnaście. sto osiemnaście. sto szesnaście. sto dziesięć. Właściwie mógłbym mierzyć bez okularów. Tak więc około stu dwudziestu F P S-ów. Krzywdy tym nikomu na pewno nie zrobicie. Uber Tactical Cyma, jako że to plastik, to waży półtora kilograma. Także nie przemęczycie się. Tak więc polecamy wszystkim, e, którzy chcą kupić replikę repliki kałacha i chcieliby, mimo że mają mały budżet na kałacha, mieć taktycznego kałaszka. Dużo szyny, dużo plastiku, ale przynajmniej tanio. Tak więc polecamy początkującym i tym z mniej zasobnym portfelem. Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości.